Siemaneczko, z tej strony Pitas i dzisiaj zapraszam Was na wieżę widokową Bismarcka w Mrągowie. Możecie podziwiać cudne krajobrazy Mrągowa i jest to siódmy myVlog M F M T V. Ja mam takie pytanie. Od kiedy do kiedy można będzie wejść na wieżę Bismarcka i w jakich godzinach?
W naszym nietypowym budynku zabytkowym i pamiątkowym, jeżeli chodzi o historię naszego regionu, można odwiedzać nas od godziny dziewiątej do siedemnastej w tym tygodniu każdego dnia. Po następnym weekendzie będzie mała zmiana, będziemy trochę we wtorki odpoczywać, czyli we wtorek będzie zamknięte. Ale zapraszamy teraz, jest piękna pogoda, słoneczko. Tak jak mówię, wieża jest bardzo nietypowym obiektem w Mrągowie. Znajduje się w, na wzgórzu Jenikę, gdzie obok mamy park, gdzie ówcześnie były organizowanie spotkania mieszkańców, to miejsce, ten park tętnił życiem. Sam taras widokowy znajduje się na prawie dwustu metrach nad poziomem morza, a budynek ma dwadzieścia trzy metry wysokości. Przed Państwem, którzy nas odwiedzają, jest takie małe wyzwanie. Schody mamy tutaj różnorodne, jest ich sto, więc fajny trening. A po drodze, żeby odpocząć, mamy wystawę historię budynku, historię regionu, naszego herbu i wiele innych ciekawostek. Można się zatrzymać, odpocząć, poczytać, poznać naszą historię.
Dziękuję bardzo. No i widzowie, weszliśmy po stu schodach. Jak słyszeliście i widzieliście, troszkę było ciężko, szczególnie Szości miał ciężko, bo szedł z gimbalem. Takim dużym.
Ciężko mi było.
Tak, tak, było naprawdę, jest wysoko, jest widzowie wysoko. Zaraz zobaczycie piękne Mrągowo z wieży Bismarcka. No po prawej ład-, bardzo piękna panorama, z drugiej strony po lewej tak samo. Jest też wieża, y, telekomunikacyjna.
No, generalnie ładne widoczki od południa, wschodu, zachodu, przedpołudnia i popołudnia.
Pitas o tym nie wspomniał, ale w wieży możecie kupić rękodzieła stworzone przez mrągowskich artystów.